Szczęść Boże, dzieci Boże kochane. W czwarteczek, kochani, dziś tak mam taką refleksję w sercu, że warto jest pewnie, ale większość z Was wie, warto dobrze się zastanowić, przejrzeć na Google, wpisać załóżmy kilka źródeł, albo jakiś, dowiedzieć się z kilku źródeł się chce udostępnić jakiś cytat, załóżmy jakiegoś świętego, czy to papieża, czy to kogokolwiek. Czy to prawda, czy nieprawda, bo jak wiemy, kochani, że dużo jest takiego zamieszania, prawda? Czy było ostatnimi czasy na internecie, że ktoś tam zamieścił jakiś cytat, wiecie, zdjęcie kogoś, no i z boku wszystko można dopisać, prawda? Że niby to ktoś powiedział, nie? I później okazało się, że to nie jest prawda, prawda? Albo z papieżem Leonem teraz sztuczna inteligencja robi jakieś różnego rodzaju rzeczy, słowa, dopowiada jakieś rzeczy, których on tak naprawdę nie powiedział i to się robi zamieszanie. Zaobserwowałem to, także warto jest, nie? Tak sobie zweryfikować, nie? Czy to prawda, czy nieprawda, czy to warto udostępnić u siebie tam, czy na jakichś portalach, czy na jakichś tam, nie wiem, grupach, prawda? Żeby tak, no, wiecie, to różnie to bywa, prawda? A poza tym co, kochani, no, nowy, kolejny dzień mamy. Dostaliśmy łaskę od naszego Pana ten dzień, wielki dar z miłości do każdego człowieka. Każdy człowiek otrzymał taką łaskę, właśnie dar przeżycia tego dnia. Przeżyj go pięknie, cudownie, radośnie, z miłością. Byliście pewnie na Eucharystię, to chodzę z samego rana sobie na mszę, przyjmuję Chrystusa. Wtedy lepszy dzień jest. Radość w sercu, pokój taka, życie Jego słowem, zapamiętywać to słowo. Ja to sobie słuchaweczki wkładam też MP3, mam Biblię, sobie słucham całą Biblię, nie? Psalmy, Mądrość Syracha, no całą Biblię, no. Listy Świętego Pawła sobie i sobie słucham, prawda? Zamiast myśleć za przeproszeniem o dupie Marynie, nie? Jak się gdzieś idzie, ma się wolny czas, no to się słucha Pismo Święte, się napełnia człowiek Bożym Słowem. I to jest piękne, że Boże Słowo kształtuje serce człowieka, umysł, daje jakieś wskazówki. I to jest piękne. Także życzę Wam miłego dnia, pełnego radości, takiej Bożej radości. Zawsze się radujcie, święty Paweł pisze, w każdym położeniu dziękujcie. Także alleluja i do przodu, kochani. Chrystus jest z nami. Mamy do kogo się uciekać. Mamy Matkę Bożą, Maryję. Mamy siebie nawzajem, modlimy się za siebie. Także co tu więcej chcieć, nie? <laughs> Alleluja do przodu. Także ściskam Was mocno. Miłego czwartku. Pa, pa. Z Panem Bogiem zostańcie.